Apetyt na włoszczyznę. Subiektywny przewodnik po włoskiej kuchni i języku. Uff, jak gorąco. No dobrze, w Polsce może jeszcze nie aż tak, ale na przykład na Sycylii już coraz bardziej. By lato nie zaskoczyło nas tak, jak zima czasem zaskakuje drogowców, zastanówmy się już teraz, co przyniesie nam kojące orzeźwienie podczas, ach, jakże w tym roku wyczekiwanych, letnich skwarów. Prawidłowa odpowiedź? Moim zdaniem może być tylko jedna. Gelato, czyli lody. Ale ta odpowiedź rodzi wiele pytań. Bo jak to możliwe, że w średniowiecznej Sycylii można było zawodowo zajmować się śniegiem? Co mają wspólnego lody ze sztuką? Dlaczego najlepsze lodziarnie to te najmniej instagramowe? Jak smakują lody o smaku pocałunku? I wreszcie, czy można jeść lody na śniadanie? Ojców lodów znajdziemy bardzo wielu, w różnych miejscach na ziemi. Jednak nawet gdyby okazało się, że to nie Włosi byli pierwsi, należy im przyznać, że to właśnie oni wykonanie lodów doprowadzili do perfekcji. A skoro po dziś dzień włoskie lody potrafią nas skłonić do odstępstw od diet i reżimów żywieniowych bardziej niż jakiekolwiek inne, warto pochylić się nad historią lodów właśnie na ziemiach włoskich. Cofnijmy się zatem do czasów arabskiego panowania na Sycylii. Obiecałam wam przecież, że na Sycylię będziemy jeszcze wracać. To właśnie tam najprawdopodobniej powstały pierwsze sorbety. Po włosku sorbetti. Słowo sorbetto pochodzi z języka arabskiego i oznacza orzeźwiający napój. Pierwsze sorbety powstawały poprzez wymieszanie śniegu z sokiem owocowym, moszczem winogronowym, winem oraz miodem. Zaraz, zaraz. Ale skąd w tamtych przedlodówkowych czasach na Sycylii można było wziąć śnieg? Tylko z jednego miejsca, z górującego nad wyspą wulkanu Etna, wznoszącego się na wysokość ponad trzy tysiące metrów nad poziomem morza. Gdy wiosną słońce zaczynało świecić nieco mocniej, pokrywający Etnę śnieg zsuwał się niżej. Właśnie wtedy sprytni Sycylijczycy przerzucali go do zimnych grot i jaskiń i przekładali filcem, żeby zapobiec tworzeniu się lodowych bloków. Takie groty, pełniące funkcję pierwszych zamrażalników, nazywały się niveri. Co ciekawe, istniało również specjalne słowo na profesję osoby odpowiedzialnej za składowanie lodów w grotach. Zajmowali się tym nivaroli.
Kolejnym przystankiem w naszej podróży przez historię włoskiego gelato będzie Toskania, za panowania dynastii Medyceuszy. Wytworność florenckiego dworu stawiała tamtejszym szefom kuchni poprzeczkę nieco wyżej. Nie za bardzo wypadało im podać dostojnym gościom lód wymieszany z sokiem. Musieli wysilić się nieco bardziej. Zwłaszcza, że Medyceusze ogłaszali konkursy kulinarne i oczekiwali, że ich uczestnicy będą nie tyle perfekcyjnymi odtwórcami, co twórcami i odkrywcami nowych kulinarnych horyzontów. Zwycięzcą jednego z takich konkursów okazał się młody szef kuchni i rzeźnik Ruggeri, który zaproponował wyjątkowy deser przygotowany na bazie popularnego już wtedy zabaglione, deseru z żółtek jaj, cukru i słodkiego wina. Otóż Ruggeri do zabaglione dodał lód, śmietanę oraz świeże owoce. Lodowy przysmak zrobił szczególne wrażenie na Katarzynie Medycejskiej, która miała wkrótce poślubić przyszłego króla Francji Henryka drugiego z dynastii Walezjuszy. Jako że już wtedy istniała, obecna również dzisiaj, atmosfera subtelnej rywalizacji między Włochami a Francją, Katarzyna postanowiła zabrać Ruggeriego ze sobą do Francji, uważając, że tylko on będzie w stanie rzucić rękawice tamtejszym mistrzom cukierniczym. Na marginesie, około czterdziestu lat później syn Katarzyny i Henryka został pierwszym elekcyjnym królem Polski jako Henryk Walezy. Katarzyna Medycejska miała wyjątkowe szczęście do utalentowanych sług dworu. W jej otoczeniu znalazł się również architekt i rysownik Bernardo, nomen omen Buontalenti. Buono to po włosku dobry, a talento to talent. Wśród jego licznych obowiązków było również przygotowanie przyjęć na dworze. Na jednym z takich przyjęć postanowił zaskoczyć gości nietypowym deserem z mleka, miodu, żółtka jaja z aromatami bergamotki, pomarańczy, cytryny, oczywiście z lodem. Hołd toskańskim twórcom lodu oddają organizatorzy Gelato Festival, który odbywa się w różnych miastach świata, między innymi w Warszawie. Na uczestników festiwalu czeka nie tylko degustacja lodów przygotowanych przez starające się o zwycięstwo w konkursie lodziarnie, gelaterie, ale również warsztaty i koncerty. I tak, laboratorium, w którym odbywają się lodowe szkolenia, nazywa się Buontalenti. Przestrzeń degustacyjna Ruggeri, a festiwalowa scena nosi imię Katarzyny Medycejskiej, Caterina de Medici.
Jeśli tak jak mnie na wspomnienie medycejskich deserów cieknie Wam już ślinka, najwyższy czas wybrać się do współczesnej włoskiej lodziarni. Ale jak wybrać tę właściwą? Otóż warto wiedzieć, że lody we Włoszech możemy podzielić na przemysłowe i rzemieślnicze. Po włosku lody rzemieślnicze to gelato artigianale. I choć artigiano to rzemieślnik, to już słowo arte, od którego wywodzi się zarówno artigiano, jak i artigianale, oznacza sztukę. Prawdziwe lody rzemieślnicze mają w sobie niewiele powietrza, nie więcej niż trzydzieści procent. Dla porównania te przemysłowe, które możemy znaleźć w sklepowych zamrażarkach, zawierają go ponad siedemdziesiąt procent. Lody rzemieślnicze są przygotowywane na miejscu tylko z naturalnych, najlepiej sezonowych składników, zatem nie ma co liczyć w środku zimy na lody melonowe czy arbuzowe. Takie lody możemy przechowywać najwyżej dwa trzy dni, a najlepiej, jeśli zostaną zjedzone w dniu przygotowania. Zatem jeśli podczas swojej włoskiej podróży traficie na lodziarnię, która posiada kilkadziesiąt bardzo wymyślnych smaków lodów, poukładanych misternie w gigantyczne kopce, udekorowane w sposób, który przywodzi Wam na myśl wnętrza barokowych salonów, miejcie się na baczności. Jeśli już bardzo nie możecie oprzeć się pokusie, zróbcie tam atrakcyjne zdjęcie na Instagrama, a lody do zjedzenia zamówcie w miejscu zdecydowanie mniej spektakularnym. Najlepiej tam, gdzie wybór jest niewielki. W wielu miejscach, szczególnie jeśli słońce jest już nisko nad horyzontem, prześwituje dno metalowej kuwetki, a na najpyszniejsze smaki trzeba poczekać do jutra, bo te przygotowane na dziś już się skończyły. Lody we Włoszech kupuje się inaczej niż w większości lodziarni w Polsce. Podczas gdy u nas operujemy gałkami, we Włoszech cena zależy od rozmiaru. Z reguły będziecie mieć do wyboru rozmiar piccolo, czyli mały, medio, czyli średni i grande, czyli duży. Wybierając rozmiar, powinniście również sprecyzować, w czym chcecie zjeść wasze lody. Do wyboru macie cono, czyli wafel, lub coppa, zdrobniale coppetta, czyli kubeczek. Dopiero po sprecyzowaniu tych dwóch parametrów czeka Was podjęcie decyzji w kwestii smaków. Po włosku smak loda to gusto. Kwestia ta jest tylko luźno powiązana z rozmiarem loda. Jeśli naprawdę lubicie na przykład lody czekoladowe, nic nie stoi na przeszkodzie, byście zamówili dużego loda o smaku wyłącznie czekoladowym. A jeśli macie problem z podjęciem decyzji, na który smak macie dzisiaj największą ochotę, w większości lodziarni, nawet zamawiając małego loda, będziecie mogli wybrać więcej niż jeden smak.
Ja najchętniej zamawiam cono piccolo z dwoma spośród moich ulubionych smaków. Pistacchio, czyli pistacja, nocciola, czyli orzech laskowy, noce, czyli orzech włoski lub cioccolato fondente, czyli gorzka czekolada. Ale oprócz prostych smaków, w których rozszyfrowaniu pomoże Wam każdy słownik lub elektroniczny tłumacz, możecie również trafić na nazwy, które sprawią Wam więcej kłopotu. Przyjrzyjmy im się zatem zawczasu, by podczas wizyty we włoskiej lodziarni nie dać się zaskoczyć. Bacio to po włosku pocałunek. Jednak zamawiając lody o tym smaku, nie musicie się zastanawiać, gdzie przygotowujący wasz deser gelatiere przeżywał pierwsze romantyczne uniesienia. Nazwa tego smaku nawiązuje bowiem do kultowych pralinek produkowanych przez fabrykę czekolady Perugina. Pralinki Bacio są czekoladowe, w każdej z nich kryje się cały orzech laskowy, a pod sreberkiem znajdziemy karteczkę z aforyzmami w kilku wersjach językowych. Gianduia to kolejny smak na bazie czekolady i orzechów laskowych. Nawiązuje on do kremu deserowego z Piemontu, który zainspirował zresztą twórców Nutelli. Oczywiście samą Nutellę również możecie znaleźć wśród smaków włoskich lodów. Amarena to lody śmietankowe z dodatkiem słodkich wiśni w syropie. Podobno razem ze smakiem zabaglione na bazie deseru z jajek i słodkiego wina oraz biszkoptowym zuppa inglese odchodzi do lamusa wskutek mody na zdrowe i naturalne składniki. Stracciatella, znana nam również z polskich lodziarni, to z kolei lody śmietankowe z chrupiącymi kawałkami czekolady. Stracciare to po włosku rozdzierać na kawałki. Co ciekawe, nazwę ten smak lodów pożyczył od popularnej w rzymskiej kuchni zupy, rodzaju rosołu serwowanego z lanymi kluskami z parmezanu i jajek, które, podobnie jak czekolada w smaku stracciatella, sprawiają wrażenie porwanych. Kiedy najlepiej wybrać się na lody? Prawidłowa odpowiedź brzmi zawsze lub prawie zawsze. Sycylijczycy chętnie rozpoczynają dzień od gelato, zajadając je na śniadanie w specjalnej bułce zwanej brioche. Przechodząc w ciągu dnia obok lodziarni, trudno nie skusić się na taką przekąskę pomiędzy głównymi posiłkami. Jeśli natomiast zostaliśmy zaproszeni na obiad lub kolację, przyniesienie pojemnika lodów ze sprawdzonej rzemieślniczej lodziarni załatwi nam kwestię deseru. Coraz większą popularnością cieszą się także wytrawne smaki lodów, które doskonale radzą sobie jako contorno do drugiego dania. Jednak latem prawdziwe oblężenie gelaterie przeżywają w nocy, gdy śródziemnomorski upał nieco odpuszcza i włoskie rodziny i grupy przyjaciół, czyli amici, odbywają rytualną passeggiatę. To co? Idziemy na lody?
Dziękuję, że wysłuchaliście tego odcinka podcastu Apetyt na Włoszczyznę. Zapis włoskich terminów, które pojawiły się w odcinku, znajdziecie w jego opisie, a pełną transkrypcję na stronie w w w kropka apetyt na włoszczyznę kropka p l. Jeśli chcecie podzielić się swoimi refleksjami lub zaproponować temat na kolejne odcinki, możecie pisać do mnie na adres apetyt na włoszczyznę małpa gmail kropka com lub kontaktować się przez profil podcastu na Facebooku i Instagramie. Jeśli podcast Wam się spodobał, nie zapomnijcie dodać go do obserwowanych i podzielić się nim ze znajomymi, którzy również mają apetyt na włoszczyznę. Kolejny odcinek już za dwa tygodnie. Do usłyszenia. Karolina Iskierka.